No hej, jestem na żywo. Myślałam, że to totalnie się nie uda jakoś teraz, ale może jednak się uda. Ciekawa jestem, czy ktoś będzie o tej porze. Jest sobota, godzina 9. Ja jestem ubrana, ale w łóżku, bo plany moje legły w gruzach i dlatego też mam trochę czasu, żeby o czymś z wami pogadać. Miałam dzisiaj iść w ogóle na sesję zdjęciową z bluzami, żebyście mogli zobaczyć na stronie wszystkie kolory, no ale pogoda się taka zrobiła, że to totalnie nie ma opcji. No więc tak, mam trochę chwilę. Hej Piotr! Hej! <laughs> Hej, ja imię i nazwisko. Dobra, co zrobić, żeby ludzie byli dla nas mili? Tak pomyślałam, że to jest fajny temat, żeby o nim pogadać, ponieważ wczoraj miałam taki dzień, że miałam kilka takich pogadanek z totalnie obcymi ludźmi, takie, wiecie, zamienienie po prostu kilka słów, ale zawsze coś. Ja raczej jestem takim typem osoby, gdzie, sorry w ogóle za ten cień i za jakość, nagrywam z telefonu, to tutaj mam lampę, żeby ta jakość była trochę lepsza, a jest ciemno, więc to tak z tych spraw technicznych. Ja generalnie bardzo lubię być sama, bardzo lubię sama spędzać czas, ja też bardzo dużo czasu pracuję, więc najwięcej czasu przebywam właśnie z Pinkim. On jest teraz niezadowolony za bardzo. Najwięcej czasu tak naprawdę spędzam z nim, ponieważ ja pracuję od rana do wieczora, mój mąż pracuje od rana do wieczora, także widzimy się, no, od wieczora do rana można powiedzieć, a tak to weekendy też spędzamy razem, chociaż na przykład w sobotę zazwyczaj pracujemy do 12, 13, ale generalnie mi jest dobrze, tak jestem sama po prostu. Mam czas na przemyślenie, mam czas na pracę i w ogóle, więc też nie jestem jakaś taka super ultra towarzyska, więc to nie jest tak, że cały czas bym się z kimś spotykała, imprezki, ploteczki i tak dalej, ale od czasu wiadomo, coś takiego jest bardzo fajne. No i na przykład też nie jestem taką osobą, co po prostu idzie po ulicy i zagaduje ludzi. Do tego to mi bardzo daleko. Ale tak naprawdę odkąd mamy Pinkiego, odkąd Pinki jest z nami, to widzimy, że ludzie wcale nie są tacy ponurzy, wcale nie są tacy smutni, wcale nie są tacy... Jezu, często jest takie przekonanie o Polakach, że to ani się nie uśmiechnie na ulicy do ciebie, ani nie odwzajemni uśmiechu, ani nie pogada na zasadzie, no dobra, nie gadamy na zasadzie może co tam słychać do obcej osoby i tak dalej, ale kilka słów można zamienić. I odkąd mamy Pinkiego, no to widzimy, że Najczęściej to jest z ludźmi, którzy też mają psiaki. Jak idziemy na spacer, to widzimy, że kilka słów naprawdę można zamienić. Może się z tego nawet wywiązać jakaś taka dłuższa rozmowa. Najczęściej w tematyce psów, ale czasami przechodzi to też na inne tematy. Można poznać ludzi. I jak to zrobić, żeby właśnie ktoś był dla nas miły? Na pewno nie chodzić z głową w dół, na pewno nie odwracać głowy, na pewno nie chodzić samemu z ponurą miną. Jak chcemy, żeby ktoś się do nas uśmiechnął, to może my pierwsze powinniśmy się uśmiechnąć. Na przykład wczoraj idę sobie z Pinkim i widzę, że idzie babeczka taka starsza, też z takim podobnym psem, tylko że szpicem. Także różnice były takie, że ten szpic miał po prostu dłuższe futerko, takie bardziej sterczące niż Pinki i dłuższą tutaj tutkę. Ale widzę, no, widzę już z daleka, że idzie ta babka, obok taka kulka biała i to futerko tam fruwa. I no banan, no nie, no co się będę powstrzymywać? U mnie banan, potem patrzę, ona też banan. No i ojejku, jakiego pani ma pięknego pieska, a pani też jakiego ma pieska, a to jaka to rasa, bo mój jest szpic, ona tak mówi, no mój jest chihuahua i co, i normalnie pogadałyśmy sobie 5 minut, bardzo fajnie, z uśmiechem. Dobra, przechodzę zaś kilka metrów i idzie babeczka z większym psem. I ten pies się tak zaparł, jak nas zobaczył. No mój waży 3 kilo, to jest maleństwo, to jest taka porcelanka moja drobna. <clears throat> Tamten dość spory pies, no ale się zaparł. A babka mówi, no że on się chce bawić, ten pies i dlatego tak. I ona nie pójdzie, wy musicie tu przyjść i najlepiej, żeby się pobawili. Ja mówię, no że ja się o tego mojego Pinkiego strasznie boję, no bo on jest delikatny i taki większy pies to nawet łapą niechcący mógłby zrobić mu przez przypadek krzywdę. No ale ja mówię, no to jak my mamy przejść teraz, jak wy się nie ruszycie, nie? Ona mówi, no ona się nie ruszy. No dobra, to Pinki na ręce i idziemy też coś, jak się miniałyśmy, trochę kilka słów jeszcze zamieniłyśmy ze sobą. Ona o tym psie swoim, ja o swoim, ona się coś o mojego wypytała, ja o jej psa się wypytałam. Pożyczyłyśmy sobie wszystkiego dobrego, wesołych świąt. Totalnie obcy ludzie w takim, wiecie, krótkim odstępie czasowym. To było bardzo miłe i po takim czymś, nawet jak wy się do kogoś uśmiechniecie na ulicy, wy powiecie komuś jakiś komplement, to możecie komuś naprawdę zrobić fajny dzień. A według mnie dobre rzeczy po prostu do nas wracają i to no jak w tym przypadku widać, wracają bardzo szybko, bo ja się pierwsza zaczęłam szczerzyć do tej babki, ona znowu się zaczęła szczerzyć do tej pierwszej, no nie, do tej drugiej nie aż tak, bo byłam trochę wystraszona tym dużym psem. I tak miałam, tak normalnie sobie szłam, tak naprawdę po tych dwóch babeczkach to już szłam taka naprawdę uchachana sobie z powrotem do domu. Potem kolejna sytuacja w sklepie.
Zawsze na pieczywie, a ja kupuję pieczywo mojemu mężowi, jest taka, w tym sklepie, co ja tam chodzę, jest taka zawsze przemiła babeczka. Jest taka trochę starsza, taka babcia, no, taka bardzo sympatyczna. I ona zawsze, jak jeszcze miałam długie włosy, o jakie pani ma długie włosy, jakie piękne. Jak miałam różowe, bo wiecie, z tymi kolorami u mnie to było różnie, jak były różowe, o jaki kolor, jaki odważny, to. Dobra, potem jak obcięłam włosy, o jakie pani ma fajne włosy, jaka nowa fryzura. Jak wracałam z treningu, byłam w topie i w leginsach, patrzę się na brzuch, bo często tak wracam, ja często idę na trening ubrana, tak jak mam trenować i potem jak wracam, to też się nie przebieram, tylko potem już w domu zrzucam ciuchy i przebieram się po domowemu. Więc na przykład tak byłam przed treningiem czy po treningu w tych ciuchach z brzuchem odsłoniętym, ona wzrok na brzuch i nie tak, że czasami to wiecie, czasami jest tak, że na przykład ktoś się na was patrzy i niektórzy to traktują jako, ale mnie obcina, a tu może sobie myśli fajne rzeczy, tylko tego nie mówi. A dobrze jest, jak o kimś pomyślimy coś miłego, myślę, że bardzo fajnie jest mu to powiedzieć. I ta babeczka mi na przykład, no, tak się patrzy na ten brzuch i mówi, no jest na czym oko zawiesić, nieźle, nieźle, nie? I to taka, nie wiem, ona ma chyba z 60 lat, to jest strasznie miłe. I na przykład wczoraj też w sklepie ja przychodzę, się patrzę, Mikołaj, no nie, bo wczoraj były Mikołajki. I tak na początku nie poznałam, <clears throat> ale się patrzę, no faktycznie to ona. Ma nos dorobiony, taki bardziej czerwony, że wiecie, że taki zmarznięty. Włosy, brodę, ubranko Mikołaja. I o, jakie pani ma fajne włosy, bo wiecie, ja ostatnio traktuję je jako kręcone, więc coś nowego, więc ona zawsze mi po prostu musi te włosy czy cokolwiek skomplementować. Ja jej też tam rzuciłam jakimś komplementem, dała mi cukierka. I tak, ojejku no. Naprawdę życie może być dużo, dużo lepsze takie na co dzień, takie codzienne, jak my też jesteśmy dla kogoś mili, bo jeszcze też oczywiście jak ja ją zobaczyłam w przebraniu tego Mikołaja i się skapnęłam, że to ona, to po prostu taki banan i ona widziałam, że od razu też to są bardzo fajne rzeczy. Takie drobne, ale myślę, że też nie... Oczywiście może się zdarzyć, że ktoś nam nie odwzajemni uśmiechu. Może się nawet zdarzyć, że powiemy komuś, ty, ale masz fajną bluzę na przykład. On powie, weź spadaj, co ty ode mnie chcesz. <laughs> Tak też się może zdarzyć, ale w takiej sytuacji to wydaje mi się, że wzruszyć ramionami, może zrozumieć, może ma akurat do kitu moment, może ma beznadziejny dzień, ale wydaje mi się, że w większości przypadków stanie się tak, że ktoś po prostu też wam to odwzajemni, może zrobicie sobie naprawdę jakąś taką fajną, wartościową znajomość, poszerzycie swoje kontakty. No ale przede wszystkim to raczej bym się nastawiała, robiąc takie rzeczy, na to, że można sobie takie codzienne dni sprawić, że będą takie jakieś lepsze. Fajnie jest też po prostu nawet kogoś skomplementować i nie oczekiwać w zamian nic. Tak po prostu. Tak po prostu spróbować zrobić komuś fajny dzień. To tyle w temacie, co robić, żeby ludzie byli dla nas mili. Kurczę, widzę, że tu mam ten cień cały czas, to trochę denerwuje. Mam nadzieję, że was nie. Super temat XX. Michael. Cześć Kasiu, pozdrów ode mnie męża, chodziłem z nim do jednej klasy. Przekażę, ale co mam powiedzieć, że... Nie Michael. Michelle? Powiem, może <laughs> skojarzy, chociaż kurczę, po niku i po profilowym to wątpię. Może powiedz, jak masz na imię chociaż. I w klasie do gimnazjum, do tego... Do technikum, czy gdzie? Karolina, Kasia, wpadaj na siłownię do mnie, twój live ratuje mnie od nudów. <laughs> Hejka. Się mi udało, no popatrz. Dobra, słuchajcie. Jak macie jakieś pytania, możecie zadawać. Wydaje mi się, że zapiszę tego live'a. Od Matiego na Gorkiego. Dobra, przekażę. I od razu mogę powiedzieć, że nawzajem, bo zapewne też każę ciebie pozdrowić. Jak macie jeszcze jakieś pytania, pytajcie. Możemy sobie jeszcze chwilę pogadać. Dzisiaj jeszcze mam do rozpisania jedną dietę, za chwilę się za to wezmę. Potem jedziemy chyba z mężem gdzieś na obiad. Potem będziemy chyba oglądać seriale. Został nam... Kurde, chyba już tylko 2 odcinki Stranger Things, potem chyba Walking Dead. Jezu, jak ja ostatnio po tym Stranger Things miałam koszmary w nocy. Koszmar jest wtedy, kiedy się wybudzamy z tego koszmaru. I to wtedy koszmar. Ja miałam taki okropny koszmar. Super kręciołki, dzięki. A zobaczcie w ogóle, jak z boku. Jestem taka zadowolona. Wczoraj sobie myłam włosy i faktycznie tak dyfuzorem je wysuszyłam na żelu męskim, to jest. I no tutaj prostownica weszła w grę, żeby ten kręciołek był taki lepszy, ale generalnie to jestem bardzo zadowolona ostatnio. Chyba też się wybiorę do fryzjera, żeby mi ciutkę te włosy pocieniował, bo jest taki fryzjer, do którego chodzi moja mama, która może ma podobne włosy jak ja. Ja zawsze myślałam, że ona ma kręcone, ja mam proste. Ona mi powiedziała, że ona ma takie półkręcone i właśnie ta jedna, jedyna fryzjerka sprawiła, że mogła te włosy no, mieć nawet troszkę dłuższe niż ja teraz mam, a tak to inni fryzjerzy mówili jej, że no, z tymi włosami się nic nie da zrobić. Wyobrażacie to sobie? Wyobrażacie to sobie? Jezu, muszę mówić wolniej. Idziecie do fryzjera, a on wam mówi, no z tymi włosami to nic się nie da zrobić. Jezus Maria, to tylko o tym świadczy, że ten fryzjer jest albo do kitu, albo że po prostu on nie umie tego ogarnąć, albo że mu się nie chce, ale to niech to powie, a nie z tymi włosami to się pani nic nie da zrobić. Jezus Maria.
Malinka Marcynka. Witaj Kasiu, jak zawsze cudowna i piękna, radosnego dnia. Dzięki nawzajem. Ślicznie tobie w takiej fryzurze. Dzięki. Słuchajcie, może macie jakieś jeszcze pytania, w ogóle jakieś pytania, bo na razie to nie zadaliście, może sobie jeszcze pogadamy chwilę. Widzę, że już jest 13 minut, tak może do 15 minut ewentualnie najdłużej sobie pogadamy, bo nie chciałabym, żeby to było też nie wiadomo jakie długie, jak o niczym konkretnym nie gadamy. Ale jeszcze właśnie tak co do tego wczorajszego filmu, który tutaj zamieściłam, czy jesteśmy bardziej roślinożercami, czy bardziej drapieżnikami. Bardzo się cieszę z waszego odbioru, w sensie takie tam są naprawdę mądre komentarze. Jak ktoś się nie zgadza z tym frutarianem, który uważa, że jesteśmy zbieraczami, to nie jest tak, że ale głupi, ho, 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 tylko faktycznie dajecie naprawdę porządne argumenty. Dostałam też linki do dwóch filmów, takich, jeden sobie zobaczyłam, jeden sobie obejrzę, o takim ludzie na Syberii, o takiej kulturze, gdzie babka nawet podobno zagryzła zająca, zapolowała centralnie na zająca. Jak chcecie też sobie zobaczyć, ja sobie koniecznie muszę zobaczyć ten film. Nie wiem, czy to były jakieś ludy dobra, nie będę Jak powiedziałam to mężowi, to sprowadził to do Chupa Chupsa. <laughs> Ale to nie był lud Chupa Chupsów. <laughs> Zobaczcie sobie komentarze pod tym filmem moim wczorajszym. I tam warto poszukać linków do dwóch filmów, które były zamieszczone w komentarzach. Ja sobie myślę, że niedługo ten film sobie zobaczę. A może nawet obgadamy go razem. No. I nie wiem, do czego ja zmierzałam. Chyba do tego, że po prostu fajna dyskusja tam się nawiązała. Bardzo się cieszę, że obserwują mnie tacy ogarnięci ludzie, którzy nie chcą, którzy naprawdę mają fajne argumenty. Oczywiście te argumenty padły za tym, że bardziej jesteśmy drapieżnikami, no bo to też jest według mnie logiczne, ale jakby ktoś miał argumenty, że jesteśmy bardziej roślinożercami, to ja też chętnie przeczytam. Ale no cieszę się. Cieszę się ogólnie, że tu jesteście i że przyciągam takich ciekawych, mądrych, ogarniętych ludzi. I myślę, że to może być taki <laughs> ode mnie dla Was komplement na koniec. Polecam dawać komplementy innym, uśmiechać się do innych obcych ludzi na ulicy. Można to ćwiczyć, można to trenować. Im więcej takich sytuacji, tym lepiej. I chyba to by było na tyle. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, polecam zasubskrybować, dać łapkę w górę, jeśli Wam się podobało.
Zapraszam na moje profile instagramowe, facebookowe, po motywację, żeby zobaczyć jakieś fajne fotki, przeczytać jakieś takie krótkie informacje, które tam zamieszczam w postach. Zapraszam też na grupę naszą zamkniętą Drużyna w Kondycji. Zapraszam na moją stronę wkondycji.pl albo jestforma.pl, gdzie między innymi takie bluzy sobie możecie... O, nie siedzę, zapier. I to jest dobre hasło, to jest dobra motywacja. <laughs> Gdzie możecie sobie na przykład między innymi te bluzy zobaczyć, czy ciuchy treningowe, czy akcesoria treningowe, z którymi trenuję. Możecie też sobie zobaczyć, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i planu treningowego. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. O subskrypcji powiedziałam. Jeszcze może jakieś hasło na dziś. Może kto zobaczył film do tego momentu, zapis tego live'a albo tego live'a teraz na żywo, niech napisze w komentarzu zakręcona. Może tak być. Dobra, dzięki wielkie, że byliście i widzimy się za niedługo pewnie. Pa, pa.